Siema, widzowie, dzisiaj gramy sobie w Brookhaven i w życie ucznia, więc zaczynam.
Po rodzinnej kolacji opowie mi o przyszłości kartelu.
Jakby coś, to ja nie mam domu, tylko mam tajną bazę.
Rozumiem.
Więc najpierw to, pojedziemy do szkoły, bo życie ucznia dzisiaj robię se i będzie fajnie. Mama, możesz pójść, bo zbyt dużo dźwięków jest. Okej? Mama, pójdziesz?
Nie.
Dobra, to jesteśmy po nowym update'cie. <clears throat> Salon gier.
Mamy problem. Twoja siostra porwała matkę Jaggera i kopię przypominający. Dlaczego? Robiłam to, gdy dołączyłem do Sinka. Poddaję cię próbie i szkoli na moją żonę. Jestem żoną Nani.
O kurde, dzisiaj jest piątek i to nawet już trzynasta, muszę zawiewać do szkoły.
Jesteś żoną szefa kartelu. Zajmij się tym.
Szybko biorę moją hulajnogę i jadę.
Nie mam czasu, idę na wojnę z Aryjczykami.
Ty, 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 ty.
Myślałam, że z nimi skończyłeś. Ja tam
O nie, już nauczyciel tam jest.
Próbowała zmusić mnie do zawarcia z nimi umowy.
Nie, to jest chyba uczeń.
I co zrobiłeś?
Nauczyciel to jest, dobra. Tutaj parkuję.
Wiem, jak przechytrzyć siostrę. Też
Dobra, już jest dzwonek, szybko do klasy idę. Proszę pani, proszę poczekać.
mam pomysł. Mogę skorzystać z komputera Vanessy. Wyślę ci hasło.
Ja tutaj tylko pogrzebię, tylko pogrzebię, bo muszę tutaj wziąć moje książki. Jest! Mam, mam moją książkę, mam moją książkę.
Nie uwierzysz.
Kurde, proszę pani.
Nuggetsy w musztardzie są pyszne. Niezła fura. Miło cię widzieć. Jak mnie znalazłaś? Pojechałam do najbliższego schroniska dla bezdomnych.
No kurde!
Siadaj. Wciąż szukam domu. Mogę zamieszkać w tej furgonetce? Nie, ale możesz mi pomóc. Jesteś informatykiem. Co to? Sonoma Spears. To prawo jazdy tej kobiety. Wykorzystałam je, żeby założyć własne konto. Wynajmowanie jest bardzo kosztowne. Chcesz być niezależna? Tak. Pomogę ci, laska. Więcej tak nie mów.
Mm, kurde, no.
Wyślij mi zdjęcie i za chwilę będziesz wozić pijane uczestniczki wieczorem.
Pani mi chce jakaś dać.
Musisz mi pomóc. Nie do Przyjaciele potrzebuję pomocy.
Piszę se byle co, bi, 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 piszę se byle co.
Zawiozę cię do magazynu.
I jeszcze sobie do tego tańczę. Ją, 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 ją. Sobie tańczę, ją, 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 ją,
Bardzo mi przykro, ale muszę zabrać kolegę. Szybciej. Powodzenia.
Idę na stołówkę. Kurczę, zapomniałem z domu wziąć kieszonkowy. Pasko, mordy, popatrz się. Dobra, na szczęście muszę tylko iść do deskorolki, bo obok, bo zawsze mam taki w kieszeni, zawsze mam taką kieszonkę w tej deskorolce, gdzie trzymam sobie potrzebne rzeczy. Dobra.
Chronić rodzinę.
Coś szukam. Mm, i... Mamy gotówkę!
Przepraszam.
Mamy gotówkę! Biegnę! Aaa. O kurde, ale zaczęło mnie cisnąć! Na mnie zaczęło cisnąć! Szybko, cisnąć, cisnąć! O kurde, ale kloca strzelam! Ja pierdzielę! Zaraz mnie wciągnie do kibla! Nie! Wciąga mnie do kibla! Płukanko. Dobra, już koniec tego. <laughs> Już nie wytrzymam. Dobra, lecę. Czekaj, bo ja muszę umyć ręce. Kurde! Nie da się umyć ręce. Trudno, ja wy... <coughs> Taki si... <gasps> Plastyka! O kurde, to i dzisiaj nie mam plastyki, szkoda. <coughs> Ej, ja idę też, ja mam tutaj, ej, czekaj, bo ja muszę na plecak. Ja muszę plecak, noszę na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Ja i mi plecak, na plecach mam go. Plecak. Plecak. Plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go. Ja i mój plecak na plecach mam go.
Skąd to wziąłeś?
Ej, proszę pani, możemy iść do domu?
Usłyszałem hałas na dachu, więc przyszedłem. Dobry jesteś. Dzięki. Jak ci na imię? Penny. Żyjesz? Nie mów o tym mamie.
Ja idę do domu.
Kto jest twoją mamą? Fiona.
Tylko muszę jakiś kupić za moje kieszonkowe, kurde. Ja no jeszcze obiadu sobie nie kupiłem, muszę biec szybko na stołówkę. No. Ja biorę tutaj kolkę. Ja biorę tutaj kolkę, o. I jeszcze wezmę sobie Doritoski, o, proszę. Proszę tutaj gotówecka. No gotówkę, kurde, pani daje.
Załatwione. Myszka dała radę. Może jest jedną z nas.
Aha, dzisiaj mamy przecież nocowane, nocowanie w szkole, w szkole, no to słabo. Mm, a teraz trochę kolki sobie wypiję. Normalnie żyć, nie umierać w tej szkole, widzowie. Żyć, nie umierać. Widzowie, już idę chyba na lekcję albo na nocowanie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No, kurde, nie wiem. O kurde, o, pf, o. No kurde, znowu się wywaliłem, miałem mu zabierać, nie wytrzymam, ja pierdzielę. Dobra, lecę. Tu, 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 tu.
Otarłam się na czterdzieści
O, już idziemy do szkoły, dobra. Lecimy do szkoły, by jednak była pomyłka, czy tutaj czy nocowanie było w szkole, a ja jadę do domu. Idę sobie kupić, bo mam dużo i tak.
Odrobiłaś pracę domową.
Ja zbieram, kurde, za śpiewanie muzyk, e, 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 ale też sobie wyj, pożyczę jakiś domek.
Przeżyła tylko Alejandro. Należałaś do jednostki specjalnej.
No może nie, nie tutaj, tylko w hotelu będę mieszkać. To się przyda, widzowie, pamiętajcie, jeżeli nie macie hajs, hajsu na dom, to, polec, to polecam zamieszkać w hotelu.
Kobieta, która
Ja jestem mądry i wykorzystam mój mózg.
Rafik, zauważyłeś jakiś w naszym kartelu? Ramona Sanchez nie pozwala na słabość.
Na dwójeczka, wybieramy się.
Skąd znasz moją siostrę? Wychowałam się w sierocińcu prowadzonym przez zakonnicy.
Dobra, lecę. O kurde, muszę położyć tutaj moją deskorolkę, proszę bardzo. I lecimy
Zrobię dla niej wszystko.
do domku. Idziemy spać.
Wiesz, że przywódcą Sin Cara jest teraz Jorge Sanchez. Pracujesz dla niego. Oczywiście.
Co to za koszmary mi się śnią? A, nie, nie mogę po prostu spać. Po prostu nie mogę wiedzieć, co się stało. Dlaczego mi się śniły koszmary? Dobra, nie mogę spać, trudno, jutro nie pójdę do szkoły, bo nie będę miał siły.
Ją obserwować. Jeszcze jedna?
Nie, nie.
Spokojnie. Jesteś w domu.
Niech mi pani pomoże.
Nie ułatwiałaś.
Ja nie umiem pływać. O kurde, zapomniałem, że umiem pływać. Dobra, to no ja idę na miejsce coś kupić.
Idealna żona i matka. Napisałaś o tym książkę.
O kurde, dobra.
Chciałabym cię zdemaskować.
To jest gorolka.
Przeczytałam twoje maile do Vanessy. Miałaś mnóstwo romansów. Co powie twój mąż, gdy odkryje, że nie jest ojcem?
Nie wywalę się tą chudnej nogą. O cholera.
Jeśli powiesz coś w prokuraturze, maile trafią do twojego męża i mediów. Pomyśl o swoich
Mm, dobra, ja i tak jeszcze mam cztery taski. Przepraszam za wjechanie, ja tutaj niechcący wjechałem.
Daj Adaś mi telefon. Wziąłeś mi telefon?
Nie, ale możesz przestanę dzwonić.
Nie, nie mogę.
No kurde, muszę akurat teraz.
Ale wziąłeś mój telefon? Daj mi.
Dobra, no, no widzowie.